Ostatni dzień kwietnia. Wczoraj zdałem sobie sprawę, że zaczął się mój 15. sezon z Musa basjoo. Ta kępa przede mną składa się z 5 niby pni, z czego środkowy zakwitł w tamtym roku. Wypuścił owoce, więc będzie zamierał, ale jak widać po całym sezonie w budzie nie zwiotczał, nadal jest zielony, dlatego zostawiam go do czasu, aż zupełnie zrobi się miękki. Oczywiście po to, żeby te substancje, które są w nim zawarte, zostały przejęte przez pozostałe niby pnie, z którymi tworzy jedną całość. To, co widać w kadrze, jeżeli chodzi o wysokość, ma ponad 2,5 metra. Zimowałem je w budzie dwumetrowej, ogrzewanej kablem 50 W z termostatem. Jakiś miesiąc temu zdjąłem pokrywę, dołożyłem 50-centymetrową taką dokładkę zdjętą z palmy, bo mają taki sam wymiar. I w tej podwyższonej budce rosły sobie powoli do góry, stąd ta wysoka zielona już część. Potem zamierzałem nawet wejść na 3 metry z taką budką, ale zrobiła się ładna pogoda, prognozy pojawiły się optymistyczne, więc myślę, że już będzie im tutaj bardzo dobrze. Pnie 4. Potencjalnie każdy z nich może zakwitnąć, bo są mniej więcej w tym samym wieku, chociaż te dwa po prawej są grubsze i chyba może rok jednak starsze. Co tu więcej powiedzieć? Kępa jest mała, zwarta. Są tylko tam pojedyncze małe odrosty, więc one myślę, że będą rozwijać się w tym roku i zapewnią przyszłość tej kępie. Myślę, że to całkiem dobry początek sezonu. Niedługo te poucinane liście rozwiną się i wtedy się okaże, czy gdzieś tam już na samym początku nie pojawił się kwiatostan. Na razie jednak widzę same rurki liściowe, więc jeszcze kilkanaście dni i będą tutaj pełne liście.
A teraz jestem w starym sadzie przy kępie, właściwie dwóch, którą pokazywałem w tamtym roku na filmikach z końca sezonu. I teraz po zimowaniu. Była to druga lub trzecia zima tych bananów w tym miejscu. Minionej zimy, czyli tej ostatniej, która się właśnie skończyła, były to dwie budy styropianowe z wężami żarówkowymi i termostatem ustawione na +5. A wcześniej takie same budy wypełnione liśćmi. No i tych liści ciężko było mi zebrać. Sprawdziłem, jak to idzie i w następnym roku trochę sobie ułatwiłem pracę. Przezimowało to wszystko znakomicie. Te po prawej były w odrębnej budce, bliżej słońca, ciemnej. Miały też może trochę wyższą temperaturę ustawioną, w każdym razie szybciej zaczęły wyrastać pod pokrywą. Przyciąłem je dwa razy już na zielonym. Potem dałem pod pokrywę, dałem takie cegły po to, żeby zostawić im więcej miejsca. No i tydzień temu zdjąłem osłony zupełnie. Wysypałem trawą, to pokazywałem na fotce, którą zamieściłem tutaj na YouTubie. No i taki jest właśnie początek sezonu 2022. To cały czas, jak już kilka razy wspomniałem wcześniej, są te same Musa basjoo, które kupiłem wiele, wiele lat temu, w 2008 roku. Nigdy w ostatnich latach niczego tutaj nie dokupywałem. Wydałem tego, sprzedałem nawet chyba ze dwie sadzonki, ale powydawałem też tego całkiem sporo do wuja, do znajomych. No jest to znakomity banan, właściwie najlepszy, jakiego można mieć w takiej podstawowej uprawie. Jeżeli chodzi o liście, również o owoce. Tutaj staram się przede wszystkim uzyskać właśnie dużą kępę liści, więc ścinając co roku na wysokość 80 cm, czyli zawsze poniżej wysokości tej budy, bo buda ma metr. No, trudno się spodziewać, że wyjdzie tutaj do góry wysoka część naziemna, pojawi się kwiatostan i owoce zdążą dojrzeć w ciągu sezonu. Jeżeli chce ktoś mieć takie kwiatostany i zobaczyć, jak owocuje Musa basjoo, to zdecydowanie polecam wyższe budy, bądź też wykopywanie wysokich niby pni, które w naszych warunkach na ogół owocują po 4-5 latach od pojawienia się odrostu.
Jeżeli o mnie chodzi, wykopuję jedynie to, co się nie mieści do budy, albo jeżeli wiem, że chcę mieć jakieś sadzonki, wykopuję jesienią po to, żeby się w garażu, czy też w piwnicy raczej w moim przypadku, ukorzeniły powoli w czasie zimy. Natomiast jako taką podstawową uprawę, wykopywanie Musa basjoo dla mnie mija się z celem, jest błędne, nie jest wydajne. Zanim te banany się ukorzenią, mija sporo czasu, więc takie suche kikuty wsadzane w tej chwili do ziemi, no to wszystko potrzebuje czasu, żeby wystrzelić. Jeżeli chcecie zimować, a zimowałem to na różne sposoby przez te 15 lat czy 14 zim w gruncie, wykopywałem, trzymałem w piwnicy, trzymałem też nawet niby pnie zupełnie bez ziemi leżące na ziemi w temperaturze dodatniej, ale to miał najgorszy taki efekt. Wysokie niby pnie wkopywałem na ogół około 29-30 marca, więc już też z doświadczenia wiem, że w kwietniu na ogół te banany nie rosną. Taki super mocny przyrost zaczyna się w czerwcu, w lipcu to już w ogóle jest eksplozja. Jeżeli chodzi więc o takie zimowanie w budzie, zaletą jest to, że mając dokładkę można sobie wiosną pozwolić im trochę porosnąć, tak jak to zrobiłem z tymi czterema czy pięcioma, które pokazałem w pierwszej części filmiku. Zamiast zdejmować wszystko i czekać, aż coś zacznie rosnąć, po prostu dostawiałem wyższą dokładkę i dzięki temu ten wzrost już był znacznie lepszy. No, to, co widać tutaj, te dolne części brązowe, no to jest mniej więcej 80 cm. Czyli spokojnie one w tej chwili mają 1,30 m, 1,20 m w niektórych przypadkach. Jest to dobra wysokość na koniec kwietnia. Będzie tutaj z pewnością bardzo fajna kępa, no i będzie się rozrastała, więc w następnym roku wszystkiego znowu tutaj nie pomieszczę. Ale już nie mogę się doczekać, kiedy to znowu wystrzeli. Są też odrosty przy ziemi, takie małe. Nie ma jakichś grubych, wielkich pni. Może dwa z tych pierwszych, które tutaj posadziłem.
Co tutaj dodać? Warto sadzić Musa basjoo, najlepszy banan, również dlatego, że jest bardzo estetyczny, ma bardzo ładne liście, takie jasno-zielone, o regularnym kształcie. No, w sumie same zalety, bo akurat ładna roślina jest bardzo odporna. Z innymi bananami różnie to bywa, o czym wszyscy, którzy uprawiają takie gatunki bardziej ciepłolubne, doskonale wiedzą. No i nie zawsze ta uroda idzie w parze z tymi naszymi oczekiwaniami. Jeżeli chodzi o liście, to zdecydowanie Musa basjoo, odporny, ładny, niewymagający, właściwie trudno go zabić w zimie, a w gruncie no to już naprawdę trzeba się postarać, żeby go stracić, a im dłużej rośnie, tym ta karpa jest większa, tym jest silniejsza. No i tym te wzrosty potem w ciągu roku są wyraźniejsze i mocniejsze. To tyle, jeżeli chodzi o start sezonu 2022 dla Musa basjoo w moich ogrodach. Pozdrawiam, cześć.